Opowiadania do latania. Część czwarta. Bambolek czwarty i Piaskowy Zamek. Emilka przygotowała już ubrania na jutro. Bluzeczka w paseczki, zielone getry, majty w serduszka i różowe skarpetki w króliczki. Obok opaska i pasujący zestaw spinek. Wszystko leżało precyzyjnie ułożone na białym krzesełku z Ikea. Jej brat szukał jeszcze odpowiedniej zabawki. Jutro będzie piątek, bardzo ważny dzień w pierwszej klasie. Można przynieść zabawkę do szkoły. Zdecydował się na ludzika o kwadratowej głowie z klocków Duplo, którego sam zbudował. Jego ulubiony. Ale przecież ten ludzik też z kimś potrzebuje się bawić. Antoś wziął jeszcze całe pudło takich ludzików. Duplo pani pozwala przynosić, bo się nie gubią, nie to co Lego. Obok leżał już biały jednorożec z czerwonym serduszkiem Emilki, gotowy na jutrzejszą zabawę w grupie smerfików. Dziewczynka jak co wieczór cieszyła się, że idzie jutro do przedszkola. Dzieci były tak zajęte, że nie zauważyły ruchu za oknem. Dopiero po chwili Antoś wykrzyknął. Popatrz, Emilka, coś tam, coś wylądowało. Latający dywan. Chyba tak, a ja myślałam, że będzie rower ze skrzydłami. Widziałam go pierwszego dnia, pamiętasz? Jasne, że tak. Rower pewnie przyleci jutro. Nic się nie martw, dywan jest superaśny, pocieszał dziewczynkę brat. Są na nim zamek, piramida, rycerze. Jest też trochę różowego i jak jest, jaki słodki delfinek. Uradowała się Emilka, widząc wzory na dywanie. Pa mamo, pa tato, zawołały chórem dzieci. Rodzice żegnali ich, machając w otwartych drzwiach. Dobrej zabawy! Wołał tata. Rodzeństwo rozłożyło się na wzorzystym kobiercu. Czuli pod palcami, że jego włosie jest miękkie i długie. Zupełnie jak puchaty kotek, pomyślała Emilka. Dywan kołysał się w powietrzu nad krakowskim barbakanem, po czym przyspieszył w stronę obłoków. Antoś, jak wysoko jesteśmy nad chmurami, trącała brata Emilka. Chłopczyk wyobrażał sobie, że jest nad morzem. Leży, czuje promyki słońca, wiaterek, słyszy szum wody, wdycha zapach soli. Ale zaraz! Antoś otworzył oczy. Skąd ta sól?
Emilka, patrz! Dziewczynka usiadła i ze zdumieniem spojrzała w dół. Pod nimi rozciągał się falujący błękit. Kiedy dywan zbliżał się do powierzchni wody, dzieci domyśliły się, że magiczny pojazd potrafi też pływać. Rzeczywiście wylądował na morzu delikatnie jak kaczuszka. Ku uciesze dzieci tuż koło nich pojawiły się wesołe pyszczki dwóch małych delfinów, które chwyciły dywan, ciągnąc go w stronę plaży. Trzymajmy się! Wykrzyknął szczęśliwy Antoś, gdy nabierali prędkości. Emilka ściskała długie włosie dywanu. Jacie gacie! Tam jest piramida i zamek! Wykrzyknął Antoś, zbliżając się do brzegu. Dywan leżał już nieruchomo na piasku. Bose stopy dzieci zanurzyły się w ciepłych, drobnych ziarenkach. Przyjemnie masowały paluszki i wcale się nie przyklejały. Na szczęście, bo Emilka bardzo tego nie lubiła. Dzieci stały przed olbrzymim zamkiem z piasku. To chyba nasz tata zbudował, tylko on tak potrafi. Wyrzeźbił te ściany łopatką. Jaki wielki! Możemy tam wejść? Antoś zwrócił się do siostry. Poczuł, że coś łaskocze go w nogę. To piękny, czarny kot. Ocierał się o jego kolana. Od strony piramidy zmierzało w ich stronę jeszcze kilka podobnych kotów. One chcą, żebyśmy szli za nimi! Zawołała dziewczynka, ciągnąc brata za rękę. Złoty czubek piramidy lśnił w słońcu. Antoś pamiętał, że tak właśnie budowali Egipcjanie. Był z mamą na zajęciach w Muzeum Archeologicznym i dużo wiedział o Egipcie. Chwilę wahali się, czy wejść do piramidy. Ciekawość zwyciężyła. Wiedzieli, że podczas wieczornych przygód zawsze są bezpieczni. Podążali za kotami krętym korytarzem oświetlonym pochodniami. Gdy doszli do większego pomieszczenia, przywitał ich wysoki, ciemnoskóry mężczyzna. Nakrycie głowy w niebiesko-złote pasy opadało mu na ramiona. W talii przewiązany był bogato zdobionym materiałem. W ręce trzymał jakąś laskę, a może berło? To faraon! Wyszeptał do ucha siostry Antoś. Dużo wiedział o egipskich sprawach. Tak, jestem faraonem, z godnością powiedział mężczyzna. Witajcie, dzieci. Nazywam się Bambolek Czwarty.
O, nie wiedziałem, że był taki faraon, uśmiechnął się Antoś. Za plecami Bambolka czwartego zobaczył piramidę z krzeseł oraz liczne przedmioty. Faraon pokazał im bogatą kolekcję lampek oliwnych oraz czajniczków. Bardzo lubię herbatkę, wiem, że to nietypowe, ale mam tu dużo czajniczków, opowiadał. Emilka dostrzegła w głębi korytarza jakąś ciemną postać. To mój kolega Anubis, on też uwielbia herbatę, wyjaśnił Bambolek. Nie przejmujcie się mną, ja sobie tylko naleję i już idę, wyszeptał Anubis, patrząc na aromatyczny napój w filiżance. Po chwili zniknął gdzieś w piramidzie. Chcę iść zobaczyć zamek. Emilka uniosła się na paluszkach, wskazując w stronę wyjścia. Chodźmy, ja też chętnie sobie poplażuję, odparł faraon. Dzieci z Bambolkiem oraz świtą czterech czarnych kotów weszli do ogromnego piaskowego zamku. Antosiowi przypominał on trochę zamek w Malborku. Precyzyjnie wycięte w ścianach okna wpuszczały jasne promienie słońca, które prowadziły ich korytarzem, aż do wielkiej sali z długim stołem. To prawdziwy rycerz! Oczy Antosia skrzyły się z radości. Rycerz lśnił w diamentowej zbroi z mieczem przy boku. W prawej ręce trzymał tarczę z lwem. I rycerka! Emilka pomachała do rycerki w wielokolorowej zbroi z orłem na tarczy. Ta odmachała do niej, odkładając miecz i tarczę na stół. Witajcie, Antosiu i Emilko! Czy wy nas znacie? Emilka była zaskoczona. Jasne, że tak! Kochane dzieci, znamy was! Wasza mama nam o was tyle opowiadała, gdy wymyślała tą historię, odpowiedziała rycerka. Teraz, jak już się poznaliśmy, pozwólcie, że ściągniemy te ciężkie zbroje, bo trochę jest nam niewygodnie. Kolejne części kolorowej zbroi lądowały na stole. Obok nich błyszczały już diamentowe płyty stroju rycerza, który stał przed dziećmi w samych szortach do pływania. Rycerka miała na sobie kostium kąpielowy w kwiatki z wdzięczną falbanką w pasie.
Schyliła się teraz do wielkiej, starej skrzyni z metalowymi obiciami. Wyciągnęła z niej różowe koło do pływania z głową flaminga, niebieskie z czerwonym ptakiem oraz pomarańczowe rękawki do pływania. No to jesteśmy gotowi, zawołał zadowolony rycerz. Kto pierwszy na plażę? Tylko bez wyścigu, mam rankę na kolanie. Emilka nie lubiła się ścigać. Każdy w swoim tempie. Nie ma sprawy. Rycerka wzięła dziewczynkę za rękę i razem wyszły prosto na ciepły piasek. Emilka ze zdumieniem odkryła, że ma na sobie różowy kostium kąpielowy w kropki. Jej brat, ubrany w niebieskie kąpielówki, wkładał przez głowę koło ratunkowe. Emilka wskoczyła do koła z głową flaminga. Obok nich rycerz niezdarnie wciskał ramiona w pomarańczowe pływaczki. O, będę się czuł bezpieczniej, tłumaczył się nieco zawstydzony. Lepiej sobie radzę na koniu niż w wodzie. No jasne, fajnie w nich wyglądasz, wsparł go Antoś. Wspólnie wbiegli do morza. Chłopiec czuł, jak woda otula jego palce u stóp, kostki, łydki i kolana. Fale delikatnie zapraszały go do pływania. Jego pupa i brzuszek były już w morzu, a ramiona odbijały ciepłe promienie słońca. Obok jego siostra z rycerką pluskały się radośnie. Faraon Bambolek wylegiwał się tymczasem na piasku, sącząc powoli herbatkę z filiżanki. Ciekawe, gdzie ją schował. Niebo było błękitne, z pączkami malutkich chmurek. Emilka patrzyła na nie, leżąc spokojnie na wodzie. Coś strąciło ją w nóżkę. Z zadowoleniem dostrzegła, że to znajome delfiny dołączają się do zabawy. Pływały, robiąc kółka wokół dzieci i rycerskiej pary. Po chwili jeden z delfinów oddalił się i wrócił, ciągnąc za sobą dywan. Czas wracać do domu! Antoś i Emilka wdrapali się na pojazd. Było wyśmienicie! Dzięki i do widzenia! Emilka wołała ponad szumem wody do faraona, rycerzy i delfinów. My już musimy iść spać! Jesteśmy dziećmi! Dziewczynka czuła, jak jej ciało rozluźnia się. Powieki były zamknięte, przepuszczając tylko zbłąkane promyki światła między rzęsami. Leżała wygodnie obok braciszka, który patrzył w dół na miarowo kołyszące się morze. Płynęli chwilę pośród obłoków i wkrótce chłopczyk rozpoznał dach swojego domu. Pogłaskał siostrę po ramieniu, szeptając: Już jesteśmy, wstawaj!
Kiedy dywan bezpiecznie ułożył się na balkonie, dzieci zanurzyły ostatni raz paluszki w jego długim włosiu. Wstały i powoli weszły do pokoju, gdzie czekał na nich tata. Otworzył objęcia, po czym przytulił córeczkę i synka uściskiem wielkiego misia. Położył ich w łóżeczkach, przykrył kołderkami. Patrzył jeszcze chwilę, jak usypiają, Emilka na boku, a Antoś na plecach z rączkami nad głową. Odpływając w sen, Antoś zastanawiał się jeszcze, czy tata wie, kto teraz mieszka w jego zamku z piasku.